Tegoroczne Mistrzostwa Polski są wyjątkowe, a więc najważniejsza seniorska impreza balonowa w Polsce. Właśnie w Rypinie, dzięki Enerdze Grupa ORLEN. Wyjątkowe imprezy, a więc pokaz legendarnej, najstarszej grupy akrobatycznej w Polsce, czyli Żelazny Grupa ORLEN, nocne pokazy, eventy, wspaniali piloci i oczywiście najlepsi zawodnicy to właśnie na trzydziestych dziewiątych Mistrzostwach Polski, dzięki Enerdze w Rypinie.
Nie tylko wspieramy zawody balonowe, które w tym roku odbyły się w randze Mistrzostw Polski, ale również wspieramy takie wydarzenia jak Dni Miasta i Powiatu Rypińskiego. Zależy nam na poprawie komfortu życia mieszkańców, oczywiście też najmłodszych mieszkańców. W ramach projektu Domy Dobrej Energii wyposażyliśmy w panele fotowoltaiczne Dom Dziecka imienia Janusza Korczaka w Rypinie. Dzięki temu placówka produkuje zieloną energię na własne potrzeby, a zaoszczędzone środki może przeznaczać na realizację innych przedsięwzięć.
Otóż nad Rypinem wystąpimy w składzie dwóch samolotów Extra trzysta trzydzieści. Są to samoloty takiej najnowszej generacji, jeśli chodzi o samoloty akrobacyjne. Będzie to seria figur akrobacji zespołowej lotniczej. Będą to na pewno przepiękne serce na przywitanie wszystkich mieszkańców Rypina i okolic i fanów sportów balonowych. Będą to mijanki, będą to okrążenia, loty w szyku. Będzie to kilkunastominutowy pokaz akrobacji lotniczej.